O, już mamy w ogóle wiatr troszeczkę. Wow, ale ja cię kręcę. To jest coś. To się nazywa przeciwna burza. O, już zaczyna się nieść tam daleko nad Kielcami. To idzie wszystko w cień do nas. Wiatr zmienił kierunek z zachodu, z północnego na południe. Od zachodniego na wschodni zmienił z północnego na południe, czyli troszeczkę prosto do nas. Tak samo też zmienił linię też, tak samo kierunek. Tutaj się przeulewa, się przekłada tutaj strefę możliwy. Tam też coś dziwnego powstaje. Tam też coś dzieje.
No, pokaż, pokaż. No bo ja sobie pod tym kamieniem najeździłam, wiesz.
Tam mamy szelfa, cały horyzont. Patrzcie, co tam się dzieje. Cały horyzont szelfa. Mama kumulusy już się tam przemieszczają. Kreskowane, pionowe, ukośne, zwykłe, poziome. Się ścierają, ścierają, wirują, się przemieszczają. Patrzcie, a tamte się cofają. Albo chyba jakaś rotacja się tworzy, jakby, nie wiem, no jakby miała jakaś trąba powietrzna powstać, bo tam jeden z fraktusów nagle zaczął wirować.
Cofają się.
Kurde. Żeby tornada nie było.
Ale widzisz?
Mam taką... No widzę to dokładnie.
Burze z gradem.
No burze z gradem. Grad jest na pewno gdzieś tam. A jak się świecą jeszcze te fraktusy, a mama kumulusy się nie świecą, to jest dziwne.
No, burze z gradem.
A się też trochę powinny świecić. O! O! Już wiem, jaka część chmury wiruje.
Zabezpiecz rzeczy, które może porwać wiatr.
To... Chodź zobaczyć, jaka część chmury wiruje. Pokażę ci.
No czekaj.
Wiruje ta część chmury.
Idę zabezpieczyć rzeczy, które może porwać wiatr. Tam to okno jest dobrze zamknięte?
Ta część chmury zaczęła wirować jak tornado.
Przełożyłeś? Weź, ja zawsze biorę tym klockiem i walę w to okno na dole, żeby się domknęło. Wiesz, Milena? O dół.
No. Zawsze tak trzeba robić. Ole fala przyszła. On flow. Dumbbellsem, szkwałem. Z nawałnicą, z zamiecią, z zawieją. Dumbbellsem. Z devilem. To jest nawałnica. Ale fala! Nie no, proszę państwa, zobaczcie to.
Pada?
Nie, nie pada. Mówię o fali wiatru tylko. Ale tam wieje. Patrzcie, to jest piękne rozpoczęcie szalfowego wiatru. Czegoś takiego u nas jeszcze nie było w życiu. No coś takiego. Wiedziałem, że to burze o... Chyba musiało uderzyć z tamtej części chmury. Takie burze raz na 4 lata się zdarzają takie silne. A przez parę lat tamte zdarzają się dosyć częściej, więc dlatego w tamtych latach to mniej burz filmowałem, więcej grzybów zbierałem. W poprzednich latach.
No inne lato, widzisz jakie.
No.
A pamiętasz, jak jedno lato to 31 dopiero były, ciocia Ola po nas przyjechała
Tam już nie widać wieży telewizyjnej, tam.
i dopiero my zaczęli zbierać grzyby.
No. Tam już wieży telewizyjnej nie widać z tamtej ulewy. Ledwo tam już co migocze. Chyba zaraz piorun uderzy tam w tą wieżę telewizyjną, tak podejrzewam.
To już się pakowali, już byli spakowani, a Igor jeszcze z panem Matym, Stefanem.
O, pamiętam, pełny koszyk miał. Dwa
To
No.
nawet. Jeden.
no, i wiesz, to pojechała rowerem, a Stefan dzwonił, przyjdźcie po to dziecko, bo on nie umie dzwonić.
Dwa pełne koszyki, no.
Bo ja go zostawiłam, bo ja byłam w lesie.
Kurczę, żeby naszego dachu nie porwało.
Igor nie gada takich rzeczy, wiecznie.
Bo już zaczyna kropić.
Zaczyna kropić, nawet fraktusy kurcze się pojawiają w mamma cumulusach. Jest taka umocniona komórka burzowa, że po prostu niewiarygodne. Mamma cumulusy się w bok przesuwają.
Ale wiatr.
Ja cię idę zobaczyć na strych, bo w końcu.
Ty no.
Huśtawka się huśta.
Ale patrz, parasol chyba on. No to nie wiem.
Się urwie, nie?
Ale czarno tu jest pod nami.
Wiesz, mieliśmy przybić tam patyk i tego, wiesz? Bić patyk i go umocować. Mam taką wielką miskę i trzeba ją... Nie wiem, co się zdąży jeszcze zrobić. Trzeba bić patyk. A to taki duży patyk trzeba.
Patrzcie, tutaj szelf już przekroczył teren.
To się nie zdąży. Bo się może...
Strasznie szybko tu się chmura stropowa przesuwa pod nami.
Ale teraz stoi jak patyk, a nie... Gorzej było, jakby był cały parasol, to jak wiesz...
Mamy strasznie silny wiatr.
Z górą jak jest cały, nie?
Huśtawka się huśta.
No huśtawka się huśta sama.
Parasol tutaj się też kołysze.
Nie, to są duchy.
Patrzcie, jak wije silnie. Już tam fraktusy jeszcze kolejne się tam łączą. O, teraz jak wije.
Kurde, mam nadzieję, że ten płot dobrze wyschnął. Co nie?
No, o której ci to robi?
Bo to w dotyku 2 godziny schnie, a tak całkowicie to 4, więc.
O, patrzcie, patrzcie. Jak te tuje się kołyszą, ta sosna.
A o której ty to zaczęłaś robić?
O, 50 metrów nad ziemią ten fraktus płynie.
O trzeciej? No, przed o drugiej, no to już masz piątą.
Z niego tornado nie powstało.
No, dobra.
No, że nie zmyję tego. A właśnie byłam popatrzeć, jest bardzo fajnie.